Witajcie. Ta część ćwiczenia ma za zadanie pokazać Wam, jak z map wejściowych, czyli mapek punktów bonitacyjnych dla każdego z badanych elementów środowiska geograficznego, zrobić ostateczną mapę bonitacyjną, w której każde pole będzie sumowaniem punktów bonitacyjnych z map jakby wejściowych, prawda? I to będzie ostateczna, ostateczny wynik analizy bonitacyjnej naszego obszaru. Proszę Państwa, aby to zrobić, oczywiście należy mieć na wejściu zestaw map bonitacyjnych dla każdego badanego elementu środowiska. Te mapy muszą być przycięte do tego samego obszaru. Nie może, muszą być, mieć zawsze pełne pokrycie, czyli nawet jeżeli macie zero punktów bonitacyjnych w którymś miejscu, to musi być tam poligon i w tabeli atrybutów musi być zapisane zero. Następnie, proszę Państwa, należy sobie przygotować sobie tabelę atrybutów tak, żeby zostawić w niej tylko niezbędne informacje, a tą niezbędną informacją jest tylko i wyłącznie kolumna o nazwie bonitacja w każdej z tych warstw, czyli należy usunąć wszystkie inne kolumny, które są nam do ostatecznej analizy niepotrzebne, a tak naprawdę tylko ją utrudniają. Proszę Państwa, aby to zrobić, należy posłużyć się wtyczką Table Manager, yy, która później zainstaluje się w menu Vector. Ja pokażę Wam szybko, gdzie tą wtyczkę znaleźć. Należy połączyć się z repozytoriami, wpisać w filtrze chociażby słówko table, wybrać Table Manager, Manager i w tym miejscu będzie ikonka zainstaluj wtyczkę. Kiedy ta wtyczka będzie zainstalowana, ona pojawi się w wersji jeden osiem w menu Vector i można stąd ją uruchomić. Jak to robimy? Proszę Państwa, aby edytować daną warstwę wektorową, należy wyłączyć jej tryb edycji, czyli nie może być zaznaczony ten niebieski ołówek, oraz zaznaczyć ją tutaj w oknie warstw, prawda? Teraz włączamy wektor, Table Manager. Proszę zobaczyć, pojawia się struktura tabeli atrybutów tej warstwy. I teraz zaznaczamy z kontrolem wszystkie niepotrzebne nam kolumny w tabeli atrybutów i usuwamy je, zostawiając tylko bonitację. Dalej zapisz. Zapisywanie się powiodło. Tutaj program daje nam informację, że stara tabela atrybutów nie została wyrzucona, ale została zapisana z tyldą, czyli z tym takim ślaczkiem, prawda? Czyli zawsze możemy do niej wrócić, zmieniając jej nazwę. Klikamy OK. Zamykamy i proszę zobaczyć, w tabeli atrybutów tej warstwy została tylko kolumna z bonitacją. I tak należy zrobić dla każdej z pozostałych, pozostałych warstw. Czyli Vector, Table Manager, usuń. Tak jest.
Spadki są już. Zbiorniki wodne. Cała zabawa nie zajmuje dużo czasu. Najważniejsze jest, żeby warstwy wejściowe były wykonane prawidłowo, czyli miały poprawną geometrię, były przycięte do tego samego obszaru oraz żeby w każdym miejscu był poligon z, z nadaną mu odpowiednią liczbą punktów bonitacyjnych. Jak zauważycie w swoich danych, naj, najbardziej złożoną tabelę atrybutów ma warstwa buforowa dotycząca cieków wodnych, a to dlatego, że w, w tych warstwach źródłowych cieków z numerycznej mapy hydrograficznej po prostu było tam najwięcej kolumn w tabeli atrybutów. Oczywiście zostawiamy tylko i wyłącznie kolumnę o nazwie bonitacji. Tak jest, zapisujemy. Jeszcze jedna warstwa mi została. Baza noclegowa. I chyba jeszcze gleby. Gleby są. Spadki są, czyli wszystkie. Proszę Państwa, wszystkie warstwy, które mam w projekcie, są przygotowane do wykonania ostatecznej analizy iloczynu. Czyli po prostu muszą mieć tylko atrybut bonitacji w tabeli atrybutów. Następnie za pomocą narzędzi geoprocesingu iloczynu łączymy po kolei jedną warstwę z drugą. Czyli zaczynając od początku tutaj baza noclegowa, iloczyn, cieki. Przeglądaj.
Nieważne, jak będziecie zapisywać te warstwy wynikowe, natomiast zapisujcie sobie je w ten sposób, to jest moja dobra rada, żebyście wiedzieli, na podstawie jakich warstw były, były one wykonane. Iloczyn jest wykonany, proszę zobaczyć, każdy, te, te, te linie przecinają się ze sobą, prawda, czyli jest taka coraz większa złożoność mapy wynikowej. W tabeli atrybutów tej warstwy pojawiają się dwie kolumny, bonitacja z pierwszej warstwy, bonitacja z drugiej warstwy. Program nadaje sam taki dopisek, prawda, żeby, bo kolumny atrybutów nie, ma, nie mogą mieć identycznych nazw. I do tego dodamy jeszcze, yy, zrobimy jeszcze iloczyn z jedną warstwą, czyli B M cieki plus powiedzmy drogi koleje. Najlepiej posługiwać się nazwami takimi cyfrowymi, a natomiast nie zmieniłem wcześniej sobie nazw warstw, także tworzę takie dosyć złożone nazwy. Ok. Proszę Państwa, proszę zobaczyć, co się teraz stało. No, coraz więcej jest właśnie tych poligonów pojedynczych. Każdy poligon o, jest jakby wydzielany na podstawie ilości punktów bonitacyjnych, jakie tam przy sobie ma. Chodzi o to, że ta analiza iloczynu pozwala na generowanie map złożonych z, z różnych poligonów, które nie nachodzą na siebie, one tylko łączą się w tych strefach granicznych, natomiast nie nachodzą na siebie, co wpływa właśnie na poprawność tej warstwy. Proszę zobaczyć, w tabeli atrybutów tej warstwy mam już trzy kolumny i proszę mi wierzyć, gdybyśmy dodawali teraz, gdybyśmy zrobili iloczyn tej warstwy z którąś następną, to tutaj w bonitacji pojawiałyby się wartości nul. Po prostu program nie wyrobi, ma jakieś ograniczenia i trzeba tylko wykonywać iloczyn dla trzech warstw i później to sumować tak, jak teraz zrobię. Czyli należy stworzyć nową tabelę, nową, nową kolumnę w tabeli atrybutów, czyli bonitacja na przykład trzech kolejnych kolumn, integer o długości trzech znaków i teraz aktualizować to pole, sumując te trzy pierwsze bonitacje, czyli bonitacja plus bonitacja dwa plus bonitacja trzy. Klikamy OK. Wartości zostały sumowane. Możecie sobie sprawdzić, że trzy plus trzy plus trzy to jest dziewięć, prawda? I tak dalej. Zapisujemy i za pomocą wtyczki Table Manager usuwamy teraz te niepotrzebne wejściowe, niepotrzebne już wejściowe pierwsze czy kolumny z punktami bonitacyjnymi.
Zapisuję. OK. I proszę zobaczcie teraz, w tabeli atrybutów została tylko ta kolumna z bonitacją z trzech pierwszych warstw, które poddałem analizie iloczynu, prawda? I teraz do takiej warstwy można dodawać kolejne. I znowuż, jeżeli otrzymacie tutaj trzy kolumny z punktami bonitacyjnymi, tworzycie ostatnią kolumnę, gdzie sumujecie wartości z tych trzech, następnie usuwacie te trzy wejściowe i dalej do tej warstwy możecie tą warstwą wykonywać analizę iloczynu, aż do wypełnienia pełnej ilości warstw, która w, ostate- w ostateczności pozwoli na stworzenie tej, tej właśnie wynikowej mapy bonitacyjnej sumującej. Zapraszam do obejrzenia innych filmów, oglądajcie filmy wcześniejsze, żeby podsumowywać sobie wiadomości, zapamiętywać. Im więcej tego przejrzycie, im więcej będziecie pracować, tym bardziej Wam wszystkie procedury utkwią w głowach. W głowach.